UKM, również mówię, że gdyby. To taka była pomorska dyplomacja czy inicjatywa. Polsce zawsze utrzymywała starania Ukrainy, podtrzymywała proeuropejski kurs Ukrainy i zawsze казаła podkreślała, że dla Ukrainy jest miejsce w Europie i była dużo takim rwnym wymyły wyrywny kompetysanie tych wód pro Асоціацію. Ну no, а люди, народ польський. Це вже не влада, так, а народ, звичайно, висловлює і відчуває цю солідарність з українським народом. Ми всі прагнемо, що ми прагнімо бути разом туди з вами. Дякуємо. дуже раз дякуємо. Дякуємо.